Witam wszystkich. Dawno nic nie pokazywałem, yy, jeśli chodzi o pszczółki moje kochane, ale dzisiaj tak eksperymentalnie robimy. Eksperymentalne leczenie według Orkiszowej pasieki. Pierwszy raz tak robię, nie wiem, czy dobrze robię, czy źle robię. A mianowicie wczoraj wybrałem miodek, ile było, bardzo mało było, ale ile było, to wybrałem. A dzisiaj patrzcie, co robię. Szukam matki. Trzeba matkę znaleźć i na pusty korpus samą matkę dam. Oczywiście podkurzacz czego miałby nie wygasnąć. Matka pójdzie na pusty korpus, a ten korpus z czerwiem yy, damy, trzy całe pasieki pozbieram i zrobię taką rodzinkę szpitalną, że tak, tak to nazwę. I tam będzie cała waroza zawarta na pewno, bo nie ma innej możliwości. Cały czerw jest tutaj. W tym korpusiku jedna druga. I pszczółki już dzisiaj przeleczymy. Nie za mocna ta rodzinka, żebym powiedział, że jest słaba, ale trudno. Pokażę na przykładzie jednej rodzinki, żeby po prostu nie przedłużać, bo to będzie trwało naprawdę długo. Tutaj mamy nareszcie czerw. Muszę zlokalizować matkę. I tak to się... Tylko ja tu jajeczek bardzo nie widzę. A są. A jest i mamuśka. Trzeba ją pochwycić, żeby mi nie zwiała. Gdzie mam fajkę? Super. Super, mamuśka, tylko mi nie zwiewaj. Może nad kulem lepiej. Wejdź, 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 kochana. Nie chcę cię brać w paluchy. Ale chyba tu będzie... Ej! Gdzie mi spadła? Gdzieś mi spadła. Mam nadzieję, że do ula. Ja pierdykam. Tak to jest z matkami. Jak człowiek nie ma wprawy, to nie ma wprawy. Cyka się zamiast złapać.
Dobra, zrobię pauzę i przeglądnę na nagraniu, gdzie ona poszła. Eee, jak zwykle problemy techniczne, ale matka się udało, matkę się udało pochwycić. Jest w korpusie na dole, w ogóle bez żadnego czerwiu. Tamten korpus z czerwiem przeniosłem yy, na osobną dennicę i w ogóle po prostu jest zero czerwiu. Nie ma w ogóle w całej rodzinie ani grama czerwiu. I tutaj po, polewam kwasem szczawiowym po pszczółkach. Od tego roku zamierzam leczyć pszczoły ekologicznie, więc to jest takie leczenie wstępne. Potem dobiję jeszcze tą warozę. No i dobra, to mamy. Czyli jeszcze raz tłumaczę. Matka jest tutaj w tym korpusiku na dole, pod kratą odgrodową w ogóle nie ma czerwiu, a korpus z czerwiem jest tutaj. I tutaj z całej pasieki będę przykładał po prostu korpusy z czerwiem do takiego wieżowca. I po tygodniu przyjdę, przy, zniszczę wszystkie mateczniki, oczywiście ponad tygodniu. Podłożę jakąś matkę, może prawdopodobnie w izolatorze, albo na jakimś półkorpusie izoluję. I jak się ten czerw wygryzie, wtedy będziemy to leczyć. Na razie leczymy te rodzinki. I jak na razie pokazałem matkę pod kratę, to odkładamy. Pszczółki się tak trochę nie za bardzo czują. Dobrze, bo to wiadomo, po kwasie. Ale myślę, że nic im nie będzie. No i zamykamy i tak wszystko po kolei rodzinki robimy. Żadna filozofia. A tam matku udało się znaleźć. Też z przebojami, ale matka sobie chodzi, żyje. Dobra, tyle. Jeszcze mam takie pytanie. Co to za robaczek w ulu siedział? To dziadostwo siedziało w ulu. Nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest złe. Może ktoś mi podpowie. No i po robocie. Aż się zmęczyłem. Eee, no to tak, w skrócie jedziemy jeszcze raz. No i złapała mnie róża. Tu mamy rodzinę, gdzie jest sam czerw i pszczoła. Mam nadzieję, że pszczoła lotna wróci na stare miejsce, do swych starych rodzin i będzie pracować. Tu się będzie wygryzać młoda pszczółka. No jeszcze się zastanawiam, czy tu yy, po prostu dać Yy, potem matkę podłożyć i przelecieć i na kilku ramkach, dwóch, trzech i potem te ramki wyrzucić normalnie, jak zasklepią się. Czy po prostu dać matkę w izolatorze i tak samo kwasem szczawiowym polać i później oddać oczywiście rodzinom. Tu jest po prostu waroza z całej pasieczki zgromadzona. Czerw kryty, no i otwarty <laughs> też, ale z całej pasieki zgromadzone. Tak i po prostu jedna wielka waroza w tym uliku. Tu są na Wielkopolskich, to, to, to nieważne. Tutaj są te rodzinki, matki są na dolnych korpusikach. I to zostało przeleczone kwasem, yy, kwasem szczawiowym, no, roztworem kwasu szczawiowego. Tu już kiedyś podawałem, jak to robię na jakimś wykładzie. No i tutaj tak, będzie dużo lotnej pszczoły. Czerwiu dopiero jak matka zacznie czerwić, także nie będzie tak dużo. Na pewno się, bo na, nie będzie tak larw, to przy odrobinie szczęścia może nawet jeszcze coś przyniosą te pszczółki. Ale to zobaczymy, czy będą miały z czego, bo po prostu no nie ma młodej pszczoły, nie ma larw, no to, to, to przez jakiś czas można liczyć na pożytek, ale to mi nie o to chodzi, mi chodzi bardziej o to właśnie, żeby, żeby wytuzić warozę, bo nawet jak tamta pszczoła wróci, to kwas szczawiowy w ulu się unosi przez kilka dni, także to nie jest tak, że się poleje i to od razu musi wyjść tam wszystkie pszczoły, to nie, nie, no, no, tam opary będą przez jakiś czas w ulu sobie hulać. Także mam nadzieję, że to leczenie wyjdzie. Potem oczywiście to nie jest jedyne leczenie, które planuję. Potem planuję tutaj przeleczyć yy, kwasem mrówkowym, ale to też jak nie zapomnę, to pokażę. To jest, nie chcę też reklamować, bo to jest lek weterynaryjny, dopuszczony do stosowania w pasiekach ekologicznych. Jedyny jaki, który zawiera kwas mrówkowy, bez takich cegiełek czy innych takich domorosłych odparowywań. Mam nadzieję, że to jest przebadane i że to pszczołom mi nie zaszkodzi, aczkolwiek to tylko moje, tylko moje przypuszczenia. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Także jest plan taki, że tu jest, będzie przeleczone. Tam jak się uda przelecieć, to oddaję oczywiście pszczółki, wtedy na gazetę łączę. A jeszcze na zimę mamy zrobione cztery odkłady, które są naprawdę fajne. I połączę po prostu te, z tymi odkładami, rodziny z tymi odkładami. Odkłady też były przeleczone paskami. Także warozem mam nadzieję, że w ten sposób uda się troszkę, troszkę, troszkę doprowadzić do stanu normalności. Co wy myślicie o tym moim sposobie? Oczywiście piszcie w komentarzach, bo mm, przyznaję, że jestem zainspirowany Tomkiem Kasiakiem, aczkolwiek troszkę, troszkę z moimi musiałem to dostosować do mojej gospodarki, jaką prowadzę, więc na pewno nie pójdzie apiwarol, bo chcę leczyć ekologicznie, tylko, tylko kwasik jakiś tam, coś się po prostu wymyśli.
Na razie tam jest bez matek, ale mówię, matkę jakoś podam. Za jakieś osiem dni. Akuratnie tam nie musi być matka długo. Trzeba przeliczyć te trzy tygodnie od dzisiaj, nawet trzy tygodnie z haczykiem, bo w razie gdyby trutnie były, wtedy przyleczymy, kilka dni oddajemy. I jeszcze zbierają nawłoć pszczółki. Dlatego leczę kwasem szczawiowym, żeby to było teraz akurat nie po miodobraniu, żeby można było później przylecić kwasem. Tfu, żeby później można było miód wyciągnąć, bo tu jeszcze jest trochę nawłoci, może się uda skubnąć. Nie wiadomo, czy się uda, bo ten rok jest bardzo słaby na wszystko. Takiego kiepskiego roku jeszcze odkąd pszczelarzy nie miałem. <coughs> Przepraszam. Aczkolwiek poprzedni był rekordowy, więc co mnie pociesza, to że wszyscy pszczelarze w okolicy narzekają, że nie ma miodu, także gdybym tylko ja nie miał, to znaczy, że moja gospodarka jest bardzo zła, błędna i ja jestem kiepski pszczelarz. A że nikt nie ma miodu, to znaczy, że po prostu o, taki rok. Chyba się zanosi na deszcz, bo pszczółki masowo wracają. Aj, znowu ta róża. Widać, jak fajnie wracają. A tu co? Mają zamknięte? Aha, dobra, odwrotnie założyłem wlotek. Brawo ja. Dobra, już ratuję pszczółki. To koniec ględzenia.